Hejka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy e, czerpać radość z basenu, ponieważ dzisiaj słuchajcie, będziemy e, challenge w basenie, słuchajcie, robić. Wcześniej nagrałam odcinek, matka mi przeszkodziła, ale no, e, moja siostra będzie miała kanał, e, ogólnie dam na społeczność, dobra. E, Okej. Mam już strój kąpielowy, więc bym mogła se popływać. Ogólnie to mogę se skoczyć z tego, z bungee i słuchajcie, nic mi nie będzie, bo oczywiście wpadnę do wody. To też jest fajne, słuchajcie. Okej. Piszę. Hejka. <laughs> Hejka. Dobra. Takie, o co chodzi? Wy... <laughs> Challenge w basenie? Challenge w basenie. Challenge w basenie. Dobra. Witam. <laughs> Słuchajcie, jak... <laughs> Słuchajcie, skoro ja wam mówię hejka, to wy mi nie witam, tylko cześć. Albo hejka, ale żadne mi tam witam. Bo słuchajcie, ja, ja nie wierzę, no. Da się też odkryć tajemnicę basenu, na przykład to, ale chyba tu nie będziemy wchodzić po prostu, bo, bo nie ma sensu, skoro mamy to być w basenie. Da się jeszcze, słuchajcie, em, tego, w em, tym, zjeżdżalnią. Ja nie wierzę. Słuchajcie, tu piszą jacyś Polacy, normalnie tak, tak, tak trochę niefajnie. Dobra. Dobra. Prawie się zachłysnęłam tą wodą. Dobra. Bierzemy sobie konia. Chyba normalne jest mieć konia pod wodą, co nie? Bardzo normalne. I normalne jest um, z nim skakać. Wow! Wow! Latający koń. Piszcie w komentarzu, latający koń. Tak. Przypnę, um, przypnę serce. Aha, mamy tu ratownika jeszcze. Ratownik. Dobra, ten się przebrał za ratownika. On nie wie, że jakoś śmiesznie wygląda. <laughs> Ratownik.
Ratownik iks de. Dobra, napisałam ratownik iks de. Dobra, widzowie. <laughs> Nie wierzę, słuchajcie. Ratownika my mamy. Mamy ratownika. No jak basen to ratownik, słuchajcie. Challenge w basenie to challenge w basenie. Nawet taki challenge, że słuchajcie, zbliża się noc. Właściwie już jest noc. Ale słuchajcie, no ten challenge musi być nieco dłuższy. Dobra. Co robimy? Nic. Nie no, to nie było do mnie, wiem. Słuchajcie, ale mega! Te zjeżdżalnie są przekozackie, takie kozackie, że ja upadłam i se łeb rozwaliłam. <laughs> Dobra. Ten ratownik jest przekozacki, słuchajcie. Chyba ja jemu zrobię screena. Dobra. Będzie na miniaturę. Tymczasem on później. O co chodzi? Jakiego screena? Czemu ja jestem na miniaturze? <laughs> Słuchajcie, ja nie wierzę, ten, ten, ten ratownik jest mega kozacki. Taki kozacki, słuchajcie, że normalnie nic nie robi, tylko pije se kawusie, siada na bosaka. <laughs> No nie wierzę, słuchajcie, jak on jest śmieszny. Pływa! On chyba mnie ratuje. <laughs> Jak to dziwnie wygląda w Robloxie. <laughs> Dobra. Aha. Pokazuje mi ukryte przejście. Ratownik nie powinien mnie całkiem uratować, tylko pokazuje mi jakieś ukryte przejście. <laughs> No nie wierzę. Weź jakieś koło. Weź jakieś koło cze- czerwono-białe. Takie, wiesz. Takie, gdzie byś mógł mnie wsadzić w nie i bym nie tonęła. Takie fajne. Ja nie wierzę, słuchajcie. Ratownik se poszedł. Da się też na miejscu ratownika usiąść. To ja se idę na miejsce ratownika, kiedy on przyjdzie. Tymczasem on. Co jest? Ła! Odbiło mnie! Odbiło mnie. Wyglądałam jak delfin. Dobra. <laughs> Tylko przyszedł yy, tego. <laughs> Pływa. Pływa ze mną. Jakoś jest git. Ja nie wierzę. <laughs> Cookie Julia? Nie. Nie Cookie Julia. Dobra. Nie wierzę. <laughs> Ja nie wiem, że słuchajcie, to jest przekozackie. Dobra. Też se chcę popływać. Na główkę od razu. Na główkę. Kurde. Przecież zaraz będzie dzień. Słuchajcie, jak ten czas szybko zleciał. W realu też. W realu już najszybciej. Tak szybko, że dopiero co był listopad, a teraz jest grudzień. Wow. Mega szybko. Dobra. Jeszcze raz i wow! On nic nie robi, tylko powtarza to, co ja robię. Ja pływałam na plecach! Ej, widzieliście wy to? Ja pływałam na plecach! Ja przysięgam, widzowie, pływałam na plecach. Pływałam na plecach. Możecie sobie w spowolnionym tempie to włączyć, słuchajcie, ale ja pływałam na plecach. Jak? Przecież zawsze to się pływa do przodu i w ogóle. Ale nie na plecach! Wow! Ej, nauczyłam się coś em, fajnego. Tak. Ja sobie zrobię kajdanki. Będę pić tą wodę. Pokonana. <laughs> Ja nie... <laughs> Pokonana, on nic, tylko skacze na tym bungee. <laughs> Chcecie mieć takiego ratownika? Jest tu Cookie Julia jeden trzy cztery. O kurde, mnie tu poszukują. Mnie tu poszukują, ja się chowam, ja się chowam. Mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma. Nie no, jestem tutaj. Co to jest? <laughs> Jakieś auto. Ratownik zawołał pomoc. Eee, auto. <laughs> Zobaczcie. Okej. Ale auto nie powinno się topić. To my się powinniśmy topić teraz. <clears throat> Nachlałam się tej wody, więc powinnam teraz się utopić. Ratownik kieruje wozem. Pow. Jak płynie ratownik? Pow. Płynie podwodną autostradą. <laughs> Słuchajcie, no. Po prostu piękne. Ratata, ratata, to jest właśnie ratownika świata. Ono to... Wszyscy piszą, ona to kierowcą nie zostanie. X D.
Okej. Nie wiem, co tam się dzieje, słuchajcie, ale ja super skaczę. On też. Ja nie wiem, że on się popisuje, czy co robi. Ej, jak on salta robi? Jak on salta? Ja nawet tak nie umiem. Wow! Wow, ale mega! Ja też chcę salta umieć. Czekaj. Fala? Nie, to nie fala. Skakanie. Okej. Okej. Nie da się. Podsumowując, nie da się. Nie da się robić salt. Jak on to robi? Jak on to robi? Weź, gościu, jeszcze raz to zrób. Ja nie wierzę. Jak się w Brookhaven robi salta? O, widzicie? Byłam na plecach. Byłam na plecach, słuchajcie. Dobra. Fajne to jest, słuchajcie. Fajny challenge wymyślił ktoś. Dobra. Ja nie wierzę. Co on robi? On, kurde, powinien nas ratować, a nie się bawić jakąś piłką w wodzie. On nie jest takim normalnym klientem, takim, że kupujesz bilet i, i no, pływasz. Ja nie wierzę. Go widać za mocno. Ja nie wierzę. Dobra. Okej. My se zajmujemy my jego miejsce. <laughs> Nie no, nie możemy. Przecież tam... A! A! Szybko, szybko podnieś! Widzowie, tego nie było. To po prostu ja się potknęłam i się wywróciłam na trawę, tak? Ja, ja jestem w basenie, tak? Jestem w basenie? Wow! Uuu, może mi się uda. Tańczenie. Tańczymy, tańczymy. Tu, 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 tańczymy. Ła! Widzieliście wy to? Ja tańczę. Dobra. Okej, tu się nie da za bardzo tańczyć. Idziemy. Da się jeszcze raz na plecach? Nie, nie da. Ale dobra, ja umiem pływać na plecach, a on umie robić salta. Zgrany z nas duet, wiesz? Gościu, gdzie ty jesteś? Czy on poszedł do tej bazy w końcu? Czy on poszedł do samochodu? Nie wiem już, gdzie poszedł. I co myśleć o nim? Bo słuchajcie, no, to jest piękne.
Kurde, mi się coś zlagowało, czekajcie. Dobra, widzowie, przepraszam was, e, po prostu mi się zlagowało i musiałam na. Hejka, Cookie Julia. <laughs> Cześć. Dobra. Mm. Okej, nikt nie patrzy na basen. Nikt, absolutnie nikt. Ja nie wierzę. Dobra. Czemu nikt nie patrzy na ten basen? Ratownik się topi, to teraz my powinniśmy e, <laughs> numer <coughs> wziąć. Aha. No i no już. Dobra, widzowie, sorry, miałam przerwę trochę, ale no, e, dobra. E, wracając do tematu, słuchajcie, musimy jak najszybciej się pojawić w, te, w tym basenie. Raz, dwa, trzy, cztery. Może na, na tym. A! Ludzie się bawią końmi. Żartujecie sobie? Ludzie! Ludzie, ja tu jestem! Czemu nikt mnie nie uratuje? Nawet tego ratownika nie ma. Cześć. Cześć. No hej. No. Kochana, przyszła, słuchajcie. Okej, widzowie. Więc słuchajcie, mega sztosik. Gluten znowu dołączył. Czyli nasz ratownik. <laughs> Ja nie wiem, że widzowie się ciągle śmieję z niego, bo jest prześmieszny. On nie wie jeszcze tego, ale ja się z niego śmieję <laughs> tutaj na odcinku. Ale tak dobrze się śmieję, tak wiecie, ra- radosno tak. Fajnie. Fajnie, że dołączył. Dobra. No i kochani, jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, z dzwoneczkiem, piszcie w komentarzu, um, jakie challenge dalej zrobić. No i pa!